Kiedy Michał wprowadził się do nowego mieszkania, czuł ulgę. Po miesiącach szukania w końcu znalazł coś taniego, czystego i, jak mu się wydawało, cichego. Wieczorem rozpakował kartony, zaparzył herbatę i usiadł na kanapie. Przez cienką ścianę słyszał stłumione dźwięki, czyjeś kroki, szuranie, może radio. Normalne odgłosy życia. Sąsiedzi, pomyślał i uśmiechnął się. Ale następnego dnia coś się zmieniło. Dźwięki wróciły, tylko że teraz były dokładnie zsynchronizowane z jego ruchami. Kiedy wstał z łóżka, z drugiej strony ściany też ktoś wstał. Kiedy odłożył kubek, po chwili usłyszał ten sam stuk. Kiedy zakaszlał, po sekundzie echo kaszlu. Z początku uznał to za zbieg okoliczności, ale trzeciego dnia już nie miał wątpliwości. Postanowił zapukać. Nikt nie otworzył. Drzwi były zapieczone, skrzynka na listy pusta. Zajrzał przez wizjer. Ciemność. Tylko w głębi korytarza mignęło mu coś białego, jakby dłoń. Wrócił do mieszkania, próbując się uspokoić. Włączył muzykę, żeby nie słyszeć tych dźwięków, ale po chwili muzyka zgasła. I wtedy usłyszał przez ścianę swój własny głos. Przestań udawać, że mnie nie słyszysz. Zamarł. Głos był identyczny. Ton, tempo, każde słowo. Zrobił krok w stronę ściany i po drugiej stronie też coś zrobiło krok. Podniósł rękę, zza ściany cichy szmer, jakby ktoś też ją podniósł. Wieczorem wezwał właściciela budynku. Ten spojrzał na niego zdziwiony. Sąsiad obok? Nie ma tam nikogo. To mieszkanie jest puste od dwóch lat. Jak to? Michał pobladł. Ale ja słyszę go codziennie. Właściciel westchnął i po chwili dodał. Wprowadził się tam kiedyś chłopak, samotny, tak jak pan. Też mówił, że coś go naśladuje. Mówił, że w ścianie jest ktoś, kto udaje jego. Nikt mu nie uwierzył. A potem zniknął. Michał poczuł, jak włosy na karku stają dęba. Jak się nazywał? Spytał cicho. Właściciel się zawahał. Michał. Też Michał. Chłopak zamarł. Przez chwilę miał wrażenie, że serce przestało mu bić. Wrócił do swojego mieszkania, powtarzając sobie, że to zbieg okoliczności. Ale gdy wszedł do środka, zauważył coś, czego wcześniej nie było. Na ścianie, tej wspólnej, wisiało lustro, cienkie jak szkło w ramce. Nie pamiętał, żeby je wieszał. Podszedł bliżej. W odbiciu zobaczył siebie, ale tylko przez chwilę, bo po sekundzie jego odbicie nie poruszyło się, gdy on cofnął głowę. Stało nieruchomo, z lekkim uśmiechem. Zza ściany usłyszał szepty: nie martw się, ja już tu byłem. Teraz twoja kolej. Wtedy lustro pękło, a dźwięk rozchodzącego się szkła był ostatnim, co usłyszano z tego mieszkania. Następnego dnia drzwi były otwarte. W środku pustka. Tylko lustro znów wisiało, gładkie i czyste, jakby nigdy nie pękło. A gdy właściciel zajrzał do środka, przez sekundę przysiągł, że widzi w nim czyjąś twarz. Twój głos, powtarzający jego własne słowa.